Oto plakat związany z historią krakowskiego Teatru Lalki, Maski i Aktora Groteska. Teatr powstał z inicjatywy Zofii i Władysława Jaremów jako teatr dziecięcy. Jego historia rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy odbyła się premiera cyrku Tarabumba w reżyserii Władysława Jaremy. Pierwszą wieloletnią dyrektorką teatru była Zofia Jarema, reżyser i scenograf. W teatrze przeważała polityczna metafora i poezja, a na scenie dla dorosłych odbyły się tak wybitne inscenizacje jak Męczeństwo Piotra Ocheja Sławomira Mrożka, Kartoteka Tadeusza Różewicza, Ubu Król Alfreda Jarry'ego. Równocześnie realizowano oczywiście widowiska dla dzieci i młodzieży. Do okresu dyrekcji Jaremy odnosił się plakat urodzinowy przygotowany z okazji trzydziestolecia teatru autorstwa Kazimierza Mikulskiego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Mikulski był krakowskim malarzem i scenografem. Uchodził za jednego z najbardziej konsekwentnych przedstawicieli polskiego malarstwa metaforycznego czy surrealistycznego, pełnego poezji i liryzmu. Jednocześnie działał on w powojennej grupie krakowskiej. Ciekawostka. Występował jako aktor w Teatrze Kantora, zarówno w latach okupacji, jak i później w Kriko dwa. I ogólnie był krakowskim typem charakterystycznym. No i przez wiele lat współpracował również jako scenograf z krakowskim Teatrem Lalki i Maski Groteska. I jak widać, przygotował plakat z okazji trzydziestolecia istnienia teatru. Taka to krakowska historia. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus do działu plakaty, afisze.